Ostatnie duże działanie, jakie realizowaliśmy w naszej izbie, to było Mazurskie AgroShow w Ostródzie na początku lutego. Niestety od tego czasu sytuacja się bardzo dynamicznie zmieniła i wiele planowanych na wiosnę wydarzeń musieliśmy odwołać. Bardzo duże plany na, na wiosnę tego roku. Chcieliśmy zorganizować konferencję, drugą konferencję naukową dla rolników z terenu Lubelszczyzny poświęconą nowoczesnej technice i technologii uprawie, w uprawie zielonek. Kolejnym dużym wydarzeniem, które mieliśmy organizować, ale niestety musieliśmy odwołać, było to, był to wiosenny kongres Klimaru, a więc spotkanie przedstawicieli podobnych do naszej organizacji z całej Europy. Miało się ono odbyć w Gdańsku. Niestety, niestety z oczywistych przyczyn również musieliśmy to odwołać. Natomiast to nie oznacza, że Izba nie działa, wręcz przeciwnie. Spływa do nas bardzo wiele zapytań ze strony członków dotyczących porad prawnych. Wszyscy wiemy, jak dynamicznie zmienia się sytuacja prawna w tej chwili i, i stąd rodzi się też bardzo wiele pytań i wątpliwości. Nasz prawnik, prawnik Izby na bieżąco odpowiada na wszelkiego rodzaju zapytania. Staramy się reagować na wszelkiego rodzaju postulaty ze strony członków dotyczących interwencji w zakresie zmian przepisów prawnych albo dostosowania przepisów prawnych do zmieniającej się sytuacji, w jakiej działają nasze firmy członkowskie. Nasze postulaty kierujemy nie tylko do Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, ale także do różnego rodzaju innych ministerstw oraz do premiera. Na część z tych postulatów otrzymaliśmy już odpowiedź, odpowiedź pozytywną. Mamy nadzieję, że kolejne zgłaszane postulaty również zostaną przyjęte przez, przez rządzących i, i uwzględnione w nowo powstałych aktach prawnych. Oprócz tego staramy się przekształcać nasze szkolenia stacjonarne w, w szkolenia online. Zaproponowaliśmy bardzo ciekawe, myślę, werbarium, które cieszyło się bardzo dużym zainteresowaniem ze strony członków, bardzo licznie wzięli w nim udział. Werbarium dotyczące tego, jak radzić sobie ze sprzedażą maszyn w sytuacji epidemi- zagrożenia epidemiologicznego. Myślimy, że żeby powtórzyć tego typu inicjatywę. Także tych działań w Izbie jest bardzo wiele i staramy się dynamicznie reagować na to, co, co dzieje się dookoła, co dzieje się u naszych członków, po to, aby pomagać im w realizacji ich codziennej działalności. Mam nadzieję, że niedługo sytuacja na tyle się poprawi, że będziemy mogli wszyscy spotkać się na AgroShow w Bednarach. Życzę wszystkim dużo zdrowia i zapraszam do kontaktu z naszą Izbą.